Dzień dobry, witamy Państwa na konferencji przedmeczowej. Są z nami tutaj zawodnicy oraz trener Betard Sparty Wrocław, Dariusz Śledź, Maciej Janowski oraz Bartłomiej Kowalski. Chcielibyśmy Państwa tutaj przywitać, zarówno Państwa, których widzimy tutaj na Stadionie Olimpijskim, ale również wszystkich widzów, którzy oglądają nas w transmisji online. E, Zacznę może od pytania do trenera. Trenerze, jesteśmy przed pierwszym meczem, pierwszym meczem domowym. Jakie są wrażenia? Pogoda niestety nam troszkę nie sprzyja i czy na przykład udało się odjechać jakieś treningi i, i jak tutaj trener z planem tym wdrożenia już drużyny do jazdy tuż przed sezonem?
No, pogoda nie za bardzo z nami chciała współpracować, ale kilka treningów udało się odjechać. Myślimy, mamy nadzieję, że jesteśmy przygotowani, aczkolwiek pierwsze spotkanie ligowe zawsze niesie ze sobą taką dozę niepewności. No ale co, jest, niedziela się zbliża, wszystkich zapraszamy, będzie ciekawie.
E, dziękuję. I teraz może pytanie do y, Maćka. Maćku, najpierw chciałam się Ciebie zapytać, bo tutaj, y, jak wiemy, mamy nowy herb. I chciałam Ciebie zapytać jako kapitana drużyny, jak Wam się ta zmiana podoba? Jakie masz odczucia? Wiemy, że brałeś udział w tym procesie, w promocji, więc chciałam jeszcze tutaj Ciebie dopytać, jak Ci się ta zmiana podoba i kolegom z drużyny, jak rozmawialiście.
Tak, raczej wszyscy, wszyscy są bardzo pozytywnie zaskoczeni. Ja pamiętam jeszcze ten stary herb Sparty, który, do którego tak naprawdę ten nowy mocno nawiązuje i z tego bardzo się cieszę. Jest prosty, bardzo czytelny i, i jakby o, oczywiście o gustach się nie dyskutuje, ale, ale moim zdaniem jest bardzo ładny.
Mhm, dziękuję. Teraz już może wrócimy faktycznie już do, do, do żużla, przed nami w niedzielę mecz. E, Ty już miałeś okazję parę razy się pojawić na torze w zawodach w tym sezonie. Powiedz mi, jak się czujesz na motocyklu, na jakim ty jesteś etapie przygotowania do sezonu? Czy już jest wszystko tak jak należy, czy też tutaj troszkę jeszcze odczuwasz niedosyt jazdy poprzez, z wyniku pogody, tak, którą, którą mamy?
Cóż, wiadomo, że ten początek zawsze, zawsze jest tak troszeczkę niepewny. Faktycznie miałem okazję brać udział w paru turniejach. Nie do końca może byłem w stu procentach zadowolony z nich, ale też muszę przyznać, że jeszcze do, do czasu, kiedy nie potrenowaliśmy więcej tutaj we Wrocławiu, to tak naprawdę moje samopoczucie na motocyklu też nie było w stu procentach fajne i, i, i tego też nie ukrywałem, że, że nie czułem się w stu procentach dobrze, wygodnie na motocyklu. Ale wydaje mi się, że teraz po dwóch dniach przepracowaliśmy bardzo dużo, przejechaliśmy dużo sprzętu, mnóstwo okrążeń i, i, i to uczucie na motocyklu, jakby czucie motocykla jest zdecydowanie lepsze i mam nadzieję, że, że to też będzie, będzie gdzieś tam widoczne podczas spotkania.
No zobaczymy. To pierwsze spotkanie zawsze jest takie troszeczkę po omacku, nie wiadomo jak to będzie, taka trochę niepewność, ale, ale jesteśmy dobrej myśli.
Mhm, Dziękuję bardzo. I może pytanie teraz już e, do Bartka. Bartek, jesteś tutaj nowym zawodnikiem w drużynie, więc chciałabym Ciebie zapytać e, takie jedno, ale troszkę rozbudowane pytanie. Jak się czujesz e, tutaj w drużynie z kolegami? Jak, jak Ci się może podoba miasto Wrocław i generalnie właśnie Twoje takie e, pierwsze odczucia jako już e, zawodnika drużyny wrocławskiej?
Na pewno bardzo mi się podoba tutaj Wrocław, cały stadion i, i wszystko, co tutaj, z czym mam do czynienia. Chłopaki z drużyny mnie przyjęli bardzo dobrze i bardzo miło i, i bardzo się cieszę, że tak tutaj zostałem przyjęty. Tak samo tor, na którym tutaj teraz jeździłem przed sezonem, czyli Wrocław, też dużo właśnie potrenowaliśmy i, i na, na pewno wszystko mi się podoba i, i całe to otoczenie motywuje tak do, do, do pracy, żeby, żeby stawać się lepszym zawodnikiem i, i na pewno jestem bardzo ucieszony, że tak to wygląda.
Mhm.